Witam serdecznie wszystkich czołgistów w kolejnym odcinku Pancerne Powtórki, czyli replaye z gry Armored Warfare. W zasadzie nie wiem, czy nie powinienem zmienić nazwy Pancerne Powtórki na Powtórki z TheBerliettem. <laughs> Cześć TheBerliett.
Witam cię serdecznie. Myślę, że to by było rozsądne, żeby zmienić
Co to, co to się stało z tym T pięćdziesiąt cztery tak skakał dziwnie?
T sześćdziesiąt cztery.
T sześćdziesiąt cztery.
Pra- prawdopodobnie zminimalizował grę podczas wczytywania mapy i czasami tak się zdarza, że jak ktoś ma zminimalizowanego klienta, to jego pojazd po prostu skacze.
W tym odcinku zobaczycie kolejny pojazd, rodzaj pojazdów w grze Armored Warfare, o którym jeszcze nie była mowa na moim kanale, czyli niszczyciele czołgów, tak zwane T D ki.
Była.
Była?
Centauro sto dwadzieścia to był Tedek.
A, a, okej. Okay. No tutaj troszeczkę po pijaku chyba jechałeś. Dobra, no to może na początku powiedz, co to za mapa i co to za dziwny pojazd kołowy.
Mapa jest to, nie mam pojęcia jak nazywa się po polsku, ale Narrows po angielsku, bo ja gram w tą grę po angielsku. Jest to pojazd Zhalo, czy tam Żało S z rosyjskiego dwa S czternaście z rosyjskiego żądło. Jest to Tedek, jak już wcześniej wspomniałeś, czwartego poziomu, wyposażony w lufkę osiemdziesiąt pięć milimetrów, bardzo szybko strzelną, cztery przecinek trzydzieści trzy, bardzo dobra penetracja i na swoich tierach jest w stanie zrobić niezłą siekankę. Ustawiłem się na kwadracie A dwa, ponieważ tam jest dużo krzaków, które dają mi dobry kamuflaż yy, i strzelam w bezkarne pojazdy, które wyjeżdżają. Jak widzisz, O F oberwał już piękną bułę, tam typ sześćdziesiąt dziewięć kolejną,
Mhm. Ja tak może przelecę się w stronę, free kamerą w stronę tych pojazdów, które właśnie obijasz. Yy, Słuchaj, co to w ogóle przypomnij, jak to wygląda, yy, czyli mamy czołgi yy, podstawowe, mamy yy, lekkie czołgi, mamy te A V, A V,
A V W, A, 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 A F V.
A F V, no i niszczyciele oraz artylerię. Jak to powinno się dobrze na mapie rozłożyć, tak samo jak w grze World of Tanks, czyli można powiedzieć te najtwardsze czołgi podstawowe pchają, można powiedzieć, do przodu, a inne czołgi raczej gdzieś tam z tyłu, czy jak to wygląda?
To znaczy, wiesz, no czołgi to podstawowe to czołgi podstawowe, one są główną siłą natarcia, one zawsze muszą jechać w przodzie, mają największy pancerz na froncie, mają jedne z lepszych dział, a jeżeli nie najlepsze działa w grze, więc one muszą prowadzić natarcie. Natomiast później za nimi mogą stać czołgi lekkie, które w momencie, kiedy się troszeczkę zrobi luźniej, mogą objeżdżać yy, przeciwnika, albo gdy przeciwnik jest bardzo zajęty walką.
Bardziej z tyłu, praktycznie nawet za scoutami mogą, albo na linii scoutów, czyli I F V, mogą stać T D ki, koło T D ków, a najlepiej przed T D kami I F V, które spotują, bo jak wiemy mają największy zasięg widzenia, no a arty oczywiście na bazie.
Mhm. Czyli czym takie y, T D ki charakteryzują się y, w grze Armored Warfare, czyli y, jakie mają zalety w porównaniu do innych pojazdów i jakie wady?
Bardzo szybko strzelne i celne działa, yy, z dobrym damage'em i penetracją. Są kołowe, więc są bardzo szybkie i mają prawie drugi najlepszy moim zdaniem kamuflaż, bo najlepszy oczywiście mają I F V w grze.
Mhm. Co właśnie widać y, po lewej stronie, na dolnym lewym rogu powtórki jest y, czołg pokazany i taki wskaźnik. To jest właśnie tak zwany kamofaktor, nie? Czy i u ciebie właśnie jest on w zasadzie non-stop na sto procent, yy, dlatego yy, ciężko cię wykryć.
Camo factor, tak. Dodatkowo jeszcze swoje robi odległość, a tam stoją raczej M B T ki, które dobrego spotowania nie mają, no bo M B T ki od spotowania nie są. I jak widzisz, wyjechał sobie Starship, niczego nieświadomy, to jest widać, że początkujący gracz i ja go po prostu okładam. Te wszystkie hapki, które on stracił i nadal traci, to wszystko ode mnie. On nawet nie wa-, nie, nie próbuje się cofnąć.
Mhm, pod, podlecę do niego. No, Boroczek stoi i dostaje baty.
No i wziął i umarł.
Jeszcze żyje? <laughs>
No, troszeczkę za szybko puściłem w takim razie.
Tak jest.
W każdym razie, Zhalo-S. Dlaczego ja uważam, że jest to najlepszy Tedek, najprzyjemniejszy Tedek do gry? Właśnie przez jego camo factor, przez jego prędkość i przez to, że jest tak nisko, bo na czwartym tierze grasz przeciwko niedoświadczonym jeszcze, czasami oczywiście zdarzają się dobrzy gracze, ale w głównej mierze niedoświadczonym graczom, którzy nie do końca wiedzą, jak jechać, jak się ustawiać, czy się próbują się kontować, bo prawdopodobnie przyszli z wota, a tego oczywiście w Armored Warfare nie robimy. I robienie tutaj dobrych wyników i y, dobrych damage'ów, dobrych bitew jest po prostu na porządku dziennym, zwłaszcza takim pojazdem jak Zhalo-S.
Mhm. Żalo to nie jest jakiś żałowaty czołg, tylko to, ta nazwa to jest... Co to oznacza ten
Z rosyjskiego już mówiłem na początku, że z rosyjskiego jest to żądło.
żądło? I właśnie bardzo pasująca nazwa, ponieważ to, co widzieliście, to żądli co chwilę z, z tego działa. A powiedz mi, jakie on ma pociski i w zasadzie z jakich tylko powinno się korzystać.
Yy, niestety, ale on jest wyposażony tylko w apeki. To jest jego jeden z minusów, że on ma tylko, znaczy ma jeszcze H E-ki, tak?
Aha.
No ale z H E-ków to raczej nie strzelamy, jeżeli chcemy zadać dobry damage. Yy, On ma tylko apeki. Nie może sobie załadować pocisku na przykład na jakieś lekkie pojazdy, żeby zadać większy damage. Nie, on zawsze będzie miał ten problem, że zawsze będzie miał nadpenetrację, czyli będzie na lekkie pojazdy zadawał trochę mniejszy damage. Bo jak wiemy, w Armored Warfare jest coś takiego jak system nadpenetracji, overmatch, który się pojawia w momencie, kiedy pociskiem przeciwpancernym z wysoką penetracją uderzymy w cel z małym pancerzem i wtedy zadaje on mniejszy potencjalny damage.
Ostatni pojazd y, y, został na polu bitwy wśród przeciwników. Widać szybciutka bitwa. Mm. Teraz będzie piękny skok do wody.
Jedyne, czego brakuje na pojeździe Zhalo S, moim zdaniem, to i wtedy to by było już naprawdę kompletnie O P maszyną, to granatów dymnych, ponieważ granaty dymne ułatwiają takie, wiesz, manewry typu przejazd za linię wroga i tak dalej.
Mhm.
Teraz został aktualnie jeden z twardszych pojazdów czwartego poziomu, czyli nowiutka świeżynka Typek sześćdziesiąt dziewięć z chińskiego drzewka, od chińskiego dealera, którego ciężko mi było przebić, ale na szczęście, jeżeli sobie tam yy, polecisz, to zobaczysz, że będę go okładał w wieżę, którą ma obróconą bokiem do przeciwników, którzy na niego wyjeżdżają. Dlatego pociski wchodzą jeden po drugim.
Mhm. No to zbliżyłem się właśnie do tego y, pojazdu, no i jak już się bokiem obrócił, no to wchodzi ładnie. Chociaż teraz nie wyszło.
Cieka- tak, ponieważ on jest mimo wszystko pancerny. Ciekawostka, jest to jedyny pojazd czwartego tieru, który posiada pancerz E R A, pancerz reaktywny. Jedyny w swoim rodzaju. Nie ma drugiego takiego. Zazwyczaj pancerze E R A zaczynały się od piątych, szóstych tierów.
Mhm. Dobra, y, w każdym bądź razie y, bitwa y, już jest zakończona. Y, ja tak tylko pokażę. Y, znaczy wyniki oczywiście trzeba pokazać.
Wiadomo.
Czyli mm, no zarobek nie taki ogromny jak w ostatniej tej bitwie, co pokazywałeś, y, czyli trzysta osiemdziesiąt tysięcy.
No nie zapominajmy, że jest to czwarty tier.
Y, później expy dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt cztery y, i sześć tysięcy osiemset dziewiętnaście obrażeń. Te obrażenia no to w zasadzie ogromne jak na czwarty tier, nie?
Jak na czwarty tier tak, chociaż y, z drugiej strony nie, jeżeli na Zhalo S, ponieważ to jest, to jest dobry wynik, ale nie jest to wynik mega, bo widziałem graczy, którzy na Zhalo S potrafią wyciągać bitwę nawet na piętnastu graczy.
Mhm.
Zależy po prostu od mapy. O, jedna rzecz, którą jeszcze zapomniałem powiedzieć jako plus Zhalo, który sobie teraz przypomniałem, patrząc na wyniki siedmiu wyspotowanych, to jest w sumie chyba jedyny T D K, albo jeden z niewielu T D ków, które same sobie mogą spotować. Bo on ma tak kolosalny zasięg widzenia, że mój może sobie sam spotować. Jeżeli nie miałbym tych retrofitów, które mam na reload, a na przykład założył mu lornetkę z dodatkowym zasięgiem widzenia, to byłbym praktycznie taki sam jak I F V. Miał tą samą efektywność spotowania.
Okej. No to co? Zobaczyliście ciekawy pojazd chiński, ym, rosyjski, przepraszam najmocniej.
Yy, rosyjski.
Ym, no i warto jeszcze wspomnieć, że już za kilka dni mamy nowy patch, gdzie wreszcie y, zobaczycie polski projekt P L zero jeden. Y, Kiedy dokładnie ten y, patch wchodzi?
W nasze święto chyba bodajże trzeciego maja.
Tak jest. No to czekamy. Oczywiście jak...
Jedyne, co mogę jeszcze powiedzieć, yy, a propos Zhalo na szybkości, że jeżeli ktoś nie chce wydawać kupy pieniędzy, bo oczywiście Zhalo jest też w wersji podstawowej, której, którą możesz widzom pokazać, yy, ten pojazd kosztuje tysiąc golda.
Mhm. Mhm.
tysiąc golda to jest nieco ponad dwadzieścia złotych. Jak widzicie, jest to bardzo przyjemna zarabiaczka. Jeżeli nie chcecie wydawać fortuny na szóstkę, czy siódemkę, czy w przyszłości na ósemkę premium, a chcecie sobie powoli, spokojnie ciułać kaskę, jest to bardzo fajny pojazd, który serdecznie polecam za tą cenę.
Przypominam dla tych, którzy uczestniczyli w zabawie na Wolfpacki w sobotę i niedzielę, już informacje wysłane i po prostu musicie czekać teraz, aż na waszym koncie pojawią się cztery czołgi premium. Yy, to wszystko. Aha, można jeszcze zaznaczyć, że teraz w sobotę i w niedzielę będzie stream, również u ciebie, TheBerliett, taki majowy stream dwudziestoczterogodzinny z gry Armored Warfare. To wszystko. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia.
To na razie.